My musimy się modernizować, ponieważ zakład już funkcjonuje 9 lat, a to w tej branży to jest bardzo dużo.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Mariusz Rychcik, prezes Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, taka koronna inwestycja, myślę sobie, jedna przynajmniej z takich, którymi żyją mieszkańcy Olsztyna, o której jest też głośno, mówiąc trochę kolokwialnie, czyli elektrociepłownia. Nie jest to wasz tytularny projekt, ale no macie swoją nomen omen cegiełkę tutaj. To na początku wyjaśnijmy, jaki jest tutaj udział właśnie ZGOK-u w tej inwestycji.
Inwestycja, o której rozmawiamy, to inwestycja realizowana przez miasto Olsztyn razem z Miejskim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej, bo to są podmioty odpowiedzialne, MPEC jako wiodący, miasto oczywiście skorzysta z tego, ale myślę, że skorzystają wszyscy mieszkańcy regionu, ponieważ w tej instalacji będą przetwarzane energetycznie nasze odpady. Odpady, które generują mieszkańcy całego naszego obszaru, który obsługuje spółka, czyli w tej chwili to jest już ponad 40 samorządów, 37 gmin macierzystych, które utworzyły spółkę, ale w tej chwili też obsługujemy kilka gmin ościennych, które skorzystały z naszej propozycji i współpracy. Te odpady nie będą wyjeżdżały daleko gdzieś na Śląsk, do małopolskich cementowni, tylko będą trafiały do elektrociepłowni. Spółka będzie dostarczała te odpady, będziemy głównym dostawcą tych odpadów tutaj do elektrociepłowni i liczymy na to, że w związku z tą współpracą te odpady raz pomogą i będą mniejsze koszty zagospodarowania, pomożemy jakby tutaj elektrociepłowni skutecznie jakby dostać ten surowiec do tej energii produkcji energii elektrycznej, energii cieplnej, a z drugiej strony jakby zaoszczędzimy na kosztach zagospodarowania odpadów, bo nie będziemy musieli pokonywać tych setek kilometrów w to i we w to, żeby te odpady gdzieś tam trafiły na przykład do Świętokrzyskiego czy do Małopolskiego, do cementowni.
Gdybyśmy mieli w takim absolutnym uproszczeniu opowiedzieć, jak wygląda ten proces, to tak obrazkowo dostarczacie te odpady, te odpady są spalane i zamieniane na co konkretnie?
Na energię. Energię cieplną, która trafi do Olsztyna i mieszkańców, którzy korzystają z miejskiej sieci ciepłowniczej, i trafi energia elektryczna, która trafi do wszystkich naszych mieszkańców, którzy są dookoła. Spółka Dobra Energia, spółka zgok, spółka MPEC, również miasto, uniwersytet i wiele innych podmiotów. Jest nas w sumie w tej chwili 12 podmiotów. Utworzyło też klaster energetyczny, który chce skorzystać właśnie z tej energii z odnawialnych źródeł, jak teraz są traktowane odpady, po to, żebyśmy mogli wszyscy skorzystać na taniej energii z odpadów, które generujemy wszyscy. A i ta energia elektryczna doskonale, myślę, że tu wszyscy się orientują, że może płynąć w dowolną stronę, jeżeli tylko są odpowiednie elementy infrastruktury. I tu tak będzie, że z energii elektrycznej będziemy mogli korzystać wszyscy.
To nie jest jedyna inwestycja, chociaż wydawałoby się, że to najbardziej słynna, tak to nazwę, którą żyjecie. Jakie jeszcze inne działania te inwestycyjne, modernizacyjne, tak też mogę powiedzieć śmiało, zgok podejmuje?
Tak, zgok pozyskał dofinansowanie tutaj dzięki wsparciu środków unijnych, również środków własnych składających się właśnie z wypracowanego Wypracowanego kapitału, a także środków, które pożyczamy z banków, kredytując nasze inwestycje. Modernizujemy zakład po to, żeby zwiększać poziomy odzysku, recyklingu, bo to jest coś, co gminy w tej chwili muszą mocno i skutecznie jakby realizować. My musimy się modernizować, ponieważ zakład już funkcjonuje 9 lat, a to w tej branży to jest bardzo dużo i potrzebujemy nowych rozwiązań technicznych, żeby zwiększać poziomy odzysku i recyklingu, bo to jest coś, na co w tej chwili jakby zwracamy uwagę.
To właśnie powiedzmy trochę o tych wskaźnikach, o których już pan wspomniał. 55% śmieci poddawanych recyklingowi to jest taki ambitny cel, który Unia Europejska stawia nam do 2025 roku. Nie pytam o to, czy realny, czy nie, bo to jest temat na zupełnie oddzielną dyskusję, ale jakich działań, panie prezesie, potrzeba? My próbowaliśmy i próbujemy cały czas, chociażby wspólnie przez nasze krótkie filmowe produkcje, edukować mieszkańców Olsztyna i nie tylko o tym, dlaczego faktycznie warto te śmieci do tych charakterystycznych, kolorowych pojemników segregować właśnie.
Mhm.
Ta edukacja to jest tutaj nadal podstawa działania?
Tak. Tak, i świadomość, bo przez edukację chcemy wywołać tak naprawdę chwilę refleksji i zmiany świadomości. Jeżeli wspólnie zobaczymy, że tak naprawdę na tym początkowym etapie ponosimy najmniejsze nakłady na gospodarkę odpadami, później z każdym krokiem te nakłady wzrastają. U nas, żeby zbudować zakład, instalację, musimy już przygotowywać grube miliony, za które wszyscy potem jako mieszkańcy płacimy. W związku z tym dużo prościej i łatwiej jest zacząć segregować u źródła. Jeżeli to zrobimy prawidłowo, to mamy duże szanse na to, żeby te wskaźniki osiągnąć. Ale do tego musimy mieć pełną wiedzę i świadomość tego, jak to robić. To jest raz, dobrze robić, a dwa, żebyśmy w ogóle to robili, bo duża część z nas wrzuca to wszystko do czarnego worka i cieszy się, że jakby to trafi do kuba. Do jakiego? Nieważne. Ważne, że to gdzieś tam potem ktoś będzie miał pracę. Zapraszamy do zakładu. No, 170 osób codziennie przez cały tydzień na trzech zmianach przetwarza te odpady i patrzy na to, jak te odpady tam trafiają. I naprawdę czasami znajdujemy skarby.
Powiedzmy, czy spróbujmy, panie prezesie, wiem, że to już jest temat nieco wyświechtany, ktoś powie, ktoś z naszych widzów czy słuchaczy, ale obalmy po raz kolejny chyba już ten mit o tym, że no właśnie wrzucam, segreguję te odpady do różnych kolorowych pojemników, a potem, jak to się zwykło mówić, przyjeżdża jedna śmieciarka i tak trafia to wszystko na jedną pakę, znowu w cudzysłowie. To jest nieprawda.
Nie, samochody w tej chwili są przygotowane, są wielokomorowe, także spokojnie, w niczyim interesie nie jest tak, żebyśmy ponownie mieszali te odpady, ani w interesie gminy, ani w interesie mieszkańca, ani w interesie przewoźnika, który te odpady dla nas dostarcza, a tym bardziej w naszym, który na końcu dostają ten odpad i ten. Ciężarówki, które dojeżdżają, samochody odbierające odpady mają wiele komór, często są to dwie, często są to trzy komory. W związku z tym, jeżeli nawet widzimy, że do jednego samochodu pakowane są różnokolorowe albo worki, albo pojemniki, zachęcam do pojemników, bo to też taką kampanię już od drugi rok próbujemy tutaj uskuteczniać, że worek to też śmieć, bo generujemy tych worków bardzo dużo i chyba to jest już taka kula śnieżna, której nie jesteśmy w stanie koordynować.
Folia, tworzywa zalewają nas dookoła i to jest jakby rzecz, którą możemy reagować, a robiąc nawet skromne takie nasze analizy, w tej chwili około 1,5 miliona złotych wydajemy rocznie na same czarne worki w naszym regionie, więc jakby szkoda tych pieniędzy.
Zachęcamy, drodzy Państwo, po pierwsze do tego, żeby te odpady jednak segregować, bo to nie jest trudne, a o środowisko to też znowu zabrzmi nieco banalnie, ale dbać po prostu musimy. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwo i moim gościem był Mariusz Rychcik, prezes Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Olsztynie. Piękne dzięki za spotkanie.
Również dziękuję, do zobaczenia.